Witamy Was w cotygodniowym przeglądzie kawiarenki robotycznej odbywającej się na żywo w każdy czwartek o godzinie dwudziestej na kanale Pięć żywiołów Droniada. W ostatni czwartek do naszego stolika zasiadł gość zza oceanu. Na żywo z San Francisco gościliśmy Marka Sadowskiego, założyciela i głównego konstruktora firmy Robotics Inventions, zajmującej się tworzeniem na zamówienie nowych produktów i produkcyjnych prototypów robotów. Jednym z projektów realizowanych przez Robotics Inventions są specjalistyczne roboty czyszczące.
Branży robotyczno-nowych technologicznej siedzą i możemy z nimi porozmawiać.
Prowadzący Sławomir Kosieliński rozmawia z naszym gościem o tym, jak wygląda kariera w Dolinie Krzemowej.
Marku, to w takim razie wracajmy do tego San Francisco. Tak, siedzimy, Teams nam na to pozwolił. Siedzimy dzisiaj na plaży, jak to powinno być w Dolinie Krzemowej. Co prawda Marek mi przed chwilą powiedział, że tak z tą plażą to nie jest tak słodko, ale to, to za chwilę. Marku, to po kolei. Czemu Dolina Krzemowa?
W Krzemowej Dolinie sytuacja wygląda w ten sposób, że przychodzisz z, z rozwiązaniem, nazwijmy to prototypem, ja to lubię nazywać bublem, i przychodzisz z takim bublem i próbujesz go zrealizować i sprzedać to do klienta. Jeżeli znajdziesz zainteresowanie, dobrą niszę, to dostaniesz i sponsora, inwestora, który, mecenasa takiego, który cię wprowadzi na salony i pokaże ci, da ci dojście do pewnych klientów. I ci klienci często będą niecierpliwi, ale znajdziesz też takiego, który jest cierpliwy, jednego, dwóch, trzech, którzy pozwolą ci pokazać to, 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 tą twoją aplikację, to twoje rozwiązanie i wejść z tym bublem. Ten bubel po jakimś czasie, po, jak klient jest cierpliwy, pozwoli ci tego bubla opracować, dopracować, zrealizować taki, taki proof of concept, później wprowadzić go na rynek, no i później zrobić z niego produkt. Z firmy z Azji, to były też jakieś tam rozwiązania kopie.
Nasz gość opowiedział o swoich początkach w Dolinie Krzemowej.
Jak wyjeżdżałem do Krzemowej Doliny, miałem rozwiązanie robota, rój robotów, czyli robota, który mógłby, czy tam zestaw robotów, które mogłyby działać w takiej, w grupie, mogłyby wyszukiwać obiektów zainteresowania i działać na tej zasadzie, że o, znalazłem na przykład osobę, która przekracza granicę w niedozwolonym miejscu.
Mhm.
W momencie, jak wyjeżdżałem, myśmy dopiero co zaczęli projekt z Unią Europejską robota szorowarki i właściwie ja zatrzymałem się na tym, na tym etapie, czyli mamy robota szorowarkę, który reklamujemy. Myśmy wyjechali z tym pomysłem do Krzemowej Doliny, żeby znaleźć nowych klientów.
Dowiedzieliśmy się również, jak wygląda życie w San Francisco.
Działa i tutaj pierwsza rzecz jest taka, że przyjeżdżając do Doliny Krzemowej, taki przemysłowiec jest bardzo pozytywnie nastawiony. Pogoda jest piękna. Można pójść faktycznie na plażę, rzadziej do wody, bo woda jest zimniejsza niż w Bałtyku. To niezależnie od pory roku jest bardzo zimno w wodzie, także nawet surferzy w pełnych piankach pływają, czyli takiej piance od kostek Po czubek głowy, często w kapturach się pływa, to znaczy, że jest zim-, zimna woda. Jest bardzo wielu, wiele osób, które mieszka po prostu w przyczepach kempingowych. Jak <laughs> przyjedziecie tutaj, to zobaczycie bezdomnych, zobaczycie inżynierów z Google'a mieszkających w przyczepach kempingowych na parkingu Google'a, na parkingu Facebooka. Zobaczycie tych inżynierów i to jest, to ludzie, ludzie sobie tego nie zdają sprawy, że to jest faktycznie miejsce, gdzie można rozpędzić swoją karierę. Natomiast to nie jest miejsce, gdzie, gdzie wydacie w sposób rozsądny pieniądze. Nie jest komputer Intela, to jest komputer może innej firmy, ale mamy na, na nim tą naklejkę.
Kolejnym ciekawym zagadnieniem poruszonym przy naszym stoliku była tak zwana dusza robota.
I myśmy w dwa tysiące czwartym roku wyszli z takim założeniem, że nie będziemy produkować robotów, bo to jest, przekracza nasze możliwości. Chcemy stworzyć tylko duszę robotów i tą duszę będziemy wkładać w każde urządzenie.
Mhm.
Ja przyjechałem do Krzemowej do Doliny sześć, sześć lat temu z podobnym pomysłem, no dalej będę sprzedawał tą duszę, no, natomiast no, nikt nie chciał duszy kupować, bo, bo nie miałem jej nigdzie zainstalowanej.
Ile średnio zarabiają inżynierowie w Ameryce? Jak sztuczna inteligencja może pomóc w sprzątaniu po wypadkach? Czym jest usługa Robot as a Service? Odpowiedzi na te i inne pytania znajdziecie w zapisie live'a na naszym kanale.
No to znalazłem, na, na szczęście znalazłem dwa projekty.
Link w opisie.
Jeden z tych projektów to była
A gościem następnej kawiarenki robotycznej będzie kryminalistyczka doktor Joanna Stojer-Polańska. Porozmawiamy o technologii w dziedzinie kryminalistyki i o tym, jak jest wykorzystywana. A tymczasem zapraszamy do subskrypcji kanału i pozostawienia komentarza.